Siemaneczko wszystkim, witam w sumie można powiedzieć ponownie, chociaż no to będzie już inny odcinek, ale mamy dalej sobotę. Budowlankę dzisiaj już zakończyliśmy z Maciusiem, tam jeszcze byliśmy w B&Q, później byliśmy jeszcze w X-ie z panią, tam dobraliśmy płytki, zrobiliśmy zamówienie tam na cały materiał, który nam będzie potrzebny do wykonania tej roboty. Tam możecie zobaczyć na filmiku, co i jak to tam wyglądało, a teraz jeszcze jadę właśnie na antenkę. Z jednej antenki, z dekoder, w sumie z dekoderem jadę do antenki. Był odcinek z warczącym dekoderem. Przetestowałem wszystko dekoderek u siebie, u mnie wszystko hula, więc jedziemy dalej do klienta, szukać problemu na miejscu. Plus będzie dzisiaj jeszcze drugi klient, z racji tego, że przed chwilą do mnie właśnie też dzwonił pan, któremu tam chyba ze 4 lata temu ustawiałem antenę, no ale coś tam mówił, że mu szwankuje po ostatnich burzach czy tam wichurach tutaj u nas coś mu się tam przestało działać, słaby ma sygnał, więc prawdopodobnie jeszcze będzie regulacja, ale to zobaczymy. Także lecimy dalej, niestety tak wygląda moja sobota, ale szczerze wam powiem, że chyba lepiej się czuję, jak jest więcej tej roboty. Nie wiem, to chyba taki pracoholizm jest trochę, coś mi się tak chyba wydaje, no dlatego wcześniej też tak robiłem po tyle robót, godzin i wszystkiego i zazwyczaj na dwa etaty całe życie pracowałem. No i teraz też można powiedzieć, że dalej robię no, na dwa etaty, jakby nie patrzeć. No i co, taki troszkę jest to pracoholizm, ale no nie wiem, no ja się lepiej czuję, jak tych natłoku robót jest więcej. No i na jedną jak mam wstać, to mi się po prostu nie chce, po prostu czasami tak mam, że no nie, jak mam jechać na jedną regulację, to nawet mi się nie chce tyłka ruszać. Jak już gdzieś jestem w ruchu, robię, cały czas coś tam się działa, no to jakoś to wtedy mi łatwiej przychodzi. Jak jest tych robót dużo więcej, teraz pomimo budowlanki, teraz jedna antena wejdzie, zaraz druga antena wejdzie. No jakoś tak mi to bardziej pasuje niż taka przykładowo, nie wiem, jakaś jedna pojedyncza robota. No ale nieważne, jest jak jest, zrobić trzeba, także jedziemy ratować kolejnych klientów. Maciuś jest jeszcze ze mną, także będziemy mieli pomoc. Ja pomogłem jemu, teraz on pomoże mi, także trzeba sobie pomagać i tego się trzymajmy. Lecimy za chwilę, zobaczymy, co tam się dokładnie dzieje i gdzie leżała usterka. No i dobra, zajechaliśmy tutaj właśnie na pierwszą antenkę. Tutaj już byłem u tego klienta wcześniej. Powymieniałem wszystkie końcóweczki. Kabelek już właśnie teraz ustaliłem, bo wcześniej klienta nie było, była tylko małżonka, więc nawet już tam nie męczyłem pytaniami, ale generalnie kabelek jest przeze mnie wymieniany i jest całościowy. Obie końcówki zostały wymienione i przy antenie, i w domu, bo były już no, leciwe. Tutaj pewnie to też było działane gdzieś ze 4 lata temu albo gdzieś coś koło.
Musi?
No nie wiem właśnie, ale no nic. I będziemy aktualnie teraz sprawdzali, wymienimy konwerterek i zobaczymy, jak sytuacja się będzie miała po wymianie konwertera. Ale no wydaje mi się, że już musi. Ewentualnie co jeszcze zostaje, to może być telewizor, no bo telewizor jest też bardzo leciwy, więc też jest takie prawdopodobieństwo. Kabel HDMI wymieniłem, ostatnio sprawdzałem nowy.
Ale powiedz, że ma być
Mamy drugi, będziemy weryfikować. Już dzisiaj na pewno sytuacja będzie rozwiązana, problem będzie rozwiązany. Nie ma takiej opcji, żeby nie był. Także my działamy, ale oczywiście jak to w naszej pięknej Angoli, nie wiem, czy widzicie, ale zaczyna padać, no. <laughs> Jak tu żyć, jak tu żyć? No ale jakoś może się uda. Działamy. No i dobra, jesteśmy tu już pod antenką, wymieniłem konwerterek. Tutaj mamy, a nie mamy, już rzuciłem stary ci, Maciuś, czy nie rzuciłem ci starego? Nie rzuciłem ci, mam w kieszence. Już wam pokazuję, o. Tutaj mamy stary. Szczerze powiem, że dawno takiego nie widziałem, więc ono, o, Golden Media. Podejrzewam, że no może mieć na pewno więcej niż 10 lat. <laughs> Na pewno jest stary, antenka też. Uchwyt jak właśnie tu ustaliliśmy, ja tutaj wszystko wcześniej montowałem. Więc no skoro nam to działało, to będzie zaraz i teraz. Sprawdziliśmy teraz sygnał, mamy 13,4 pomimo takiego zachmurzonego nieba i deszczu. Więc no zaraz zobaczymy, jak to w ogóle i czy w ogóle nam odbiera na tym dekoderku, tak? Także schodzę na dół, weryfikuję i zaraz się dowiemy, będzie działać czy nie będzie działać. No i dobra, już tutaj mamy wszystko zrobione, wymieniliśmy całkowicie telewizor. Po wymianie konwertera w ogóle nam to nadal nie działało, nadal było brzęczenie i co się okazało, był niestety wadliwy telewizor. Brałem to pod uwagę, no ale zanim zaczęliśmy kombinować i przenosić inne, najpierw chciałem zweryfikować tutaj inne elementy, no ale po wymianie no i końcówek, konwertera, efekt był taki sam, także w tym przypadku był wadliwy telewizor. Mamy to, robota zrobiona, lecimy na następną. No i dobra, zaleziliśmy już na następną robotkę. Tu antenka, którą kiedyś też chyba montowałem, albo przynajmniej byłem ją na pewno regulować. Nie, no ja jej nie montowałem, bo to nie moja taśma, izolacja i tak puszczone to nie. Oni sobie tu chyba sami coś puszczali, ja tylko przyjeżdżałem tu na regulację. I teraz zaraz zobaczymy, chyba będzie potrzebna ponowna regulacja, ale nie wiem, bo to było też pewnie ze 4-5 lat temu. No na pewno bardzo dawno, także biorę sobie mierniczek na razie na początek i wejdę sobie, sprawdzę sygnał, jaki mamy przy dekoderze i co tam się dzieje. Zobaczymy końcóweczkę, w jakim jest tam stanie i co tam się dzieje. Zawsze zaczynamy przynajmniej no, w naprawach jakichkolwiek, no zawsze zaczynamy od sprawdzenia najprostszych elementów, do których mamy najłatwiejszy dostęp. Zweryfikować, zobaczyć, zajrzeć, czy jest wszystko w porządku. Jeżeli jest w porządku, przechodzimy dalej. No i zawsze przy takich sytuacjach, naprawie jakichś problemów, dobrze jest sobie podzielić robotę na etapy, czyli na partie, tak jakby, no, sprawdzić sobie antenę, sprawdzić sobie kabel, sprawdzić dekoder po kolei, wszystkie elementy oddzielnie, tak, sprawdzamy, czy to jest no, naprawa czegokolwiek innego, to również to dzielimy na jakieś partie po prostu i sprawdzamy od miejsca do miejsca i eliminujemy ewentualne problemy. No tak to również wygląda mniej więcej naprawa, jeżeli chodzi o linię telekomunikacyjną, tak? Ale tego teraz nie będziemy mieszać. OpenReach jest w innych odcinkach, także dzisiaj lecimy zobaczyć drugą antenkę i już patrzę, co tutaj się dzieje.
Dobra, pukaliśmy do klienta, ale nie otwiera nikt na razie. Zadzwoniłem, jest w sklepie, za chwileczkę będzie, więc żeby nie czekać i nie marnować czasu, wchodzę sobie pod antenkę. I jak widzimy, mamy uchwycik na konwerter, znaczy osłonkę na kabelki na konwerterze. I ktoś tu ewidentnie był i coś robił, bo ja bym tak tego nie zostawił, więc to nie ma takich szans. Coś tu było już kombinowane, więc zaraz zweryfikujemy od razu przy antenie, co tu się dzieje.
Nasi tu byli.
I no, nasi tu byli. I chyba delikatnie wydaje mi się, że fajeczka w prawo ucieka, ale zaraz wszystko się okaże. Tutaj w sumie wygląda, że jest poziom, więc nie ma tragedii. Zaraz zobaczę, co tu się dzieje i zweryfikujemy, będziemy wiedzieli wszystko, jak podłączę mierniczek. Także do dzieła. No i dobra, tutaj mamy taką sytuację, czyli podłączyłem mierniczek. Ktoś chciał generalnie ustawienia Polsatu, znaczy TVN-u. To tutaj mamy właśnie 11 508 i low high mamy tu ustawione, to też tak musi być. Plus tutaj SR musi być na 2700, 27 500, polaryzacja wertykalna. Tak mam ustawiony mierniczek i na tym zawsze ustawiam, no i na tym zawsze mam bombę. Więc jak ktoś tam by nie wiedział, to właśnie tak to wygląda. Z racji tego, że mamy tutaj tą pierwszą górną linię na mierniku, to wiemy, że konwerter jest sprawny, tylko całkowicie jest przestawiona antena. Także już sobie tutaj upoluzowałem i biorę się za regulację. Zobaczymy, czy nam się to uda zrobić. No i dobra, jednak wszystko tutaj mamy w porządku. 14.1, 14.3, no ale widzimy, co tam się dzieje generalnie, więc nam może skakać troszkę ten obraz. Zaraz jeszcze ją tu podreguluję, ale no antenka była dobra. Mój błąd z racji tego, a wyłączę pipanie. Bo pamiętam, że któregoś z oglądających tam denerwowało, no wcale się nie dziwię, bo to strasznie pika w tym. Kwestia jest taka, moi drodzy. Klient sobie próbował tutaj sam podłączyć pomieszczenie. Ja już kiedyś regulowałem tą antenę, ale klient mieszkał tutaj na pierwszym piętrze. Teraz się klient przeniósł pięterko niżej. Siemaneczko, cześć, witam. Klient się przeniósł niżej, podłączał sobie sam te drugie pomieszczenie, ten flat na dole. No i musiał gdzieś tam chyba zahaczyć o antenkę albo o kabelek. No zresztą tutaj mamy jakieś tego efekty. No ale podłączył sobie, później chciał jeszcze podregulować antenę. Ja się troszkę zasugerowałem chyba źle, bo antena była wcześniej praktycznie centralnie tak w tamtym kierunku i tak szukałem, nawet nie spojrzałem. A w tym momencie idzie delikatnie bardziej w lewo. No i chyba po prostu za mało dałem deczko w lewo. I dlatego nie złapałem sygnału. A co za tym idzie, też sobie dołożyłem roboty. Tak to wychodzi w sumie, jak człowiek jest jednak już przez więcej godzin w robocie, to troszkę ten mózg się lasuje i pada. Zdjąłem oczywiście antenkę, żeby zweryfikować. Wymieniłem konwerter, sprawdziłem na drugim konwerterze i dopiero na moim nowym konwerterze złapałem sobie tutaj na kolanku sygnał na chodniku. To już wiedziałem, że antenka, ustaliłem, że antenka na pewno jest sprawna, mój konwerter nowy oczywiście, że też. Zamieniłem klienta, stary konwerter założyłem, zrobiłem to samo, uzyskałem 13,9 na kolanie na chodniku. O, tutaj gdzie Maciuś stoi.
Więc jak już zobaczyłem 13,9, no to już wiemy, że na pewno z anteną wszystko jest w porządku. Klienta stary konwerter również działa, także no też tutaj wszystko będzie grało. Teraz mamy już ustawioną antenkę, także dokręcam wszystko i kolejna robota zrobiona. Także na dzisiaj to już chyba będzie tyle. <laughs> Już chyba mózg mój dzisiaj się chyba przepracował za dużo, no już nie myśli racjonalnie i jakieś głupie tutaj błędy mi wychodzą, ale najważniejsze, że obie roboty zostały rozwiązane. Ostatnia z tym warczącym dekoderem zrobiona, no i tutaj regulacja w sumie powinna być zwykła, prosta, banalna regulacja, ale troszkę przez zmęczenie materiału sobie dołożyliśmy. No ale to nic. Jest jak jest, najważniejsze, że klient będzie zadowolony, bo będzie miał w końcu telewizję po 2 tygodniach i nie będzie już się musiał sam męczyć, także to chyba jest dość ważne. Dobra, na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam serdecznie i do następnego. Widzimy się na łączach. Pozdrawiam. No i dobra, tym oto sposobem już w sumie chyba się żegnałem z Wami, ale jeszcze tu podsumowanie. No z racji tego, że właśnie sobota po całym tygodniu, z rana jeszcze mieliśmy akcję z budowlanki trochę, także no człowiek już troszkę wymęczony, odmurzony. Nie wziąłem pod uwagę, zaczęliśmy dłubać przy antenie jeszcze zanim klient był, bo jakbym sobie ustalił, że on tam sam coś więcej gmerał, to może i bym się więcej zasugerował, a tak już troszkę zmęczony jestem, mamy godzinę 4:21, a my dopiero zjeżdżamy, jest sobota, także no jeden nam dzień został do odpoczynku, ale myślę, że coś jutro wykombinujemy i rodzinnie pochillujemy. Zobaczymy, co tam jutro wymyślimy, może też nam się coś uda nagrać, także na dzisiaj to chyba tyle. Więcej Wam dokuczał nie będę, ale no właśnie pamiętajcie, że zmęczenie materiału również też gra rolę przy jakichś takich no robotach i usterkach, które trzeba gdzieś naprawić, logicznie myśleć. To jak no mamy więcej godzin na karku już zrobionych, no to niestety ten mózg się czasem, przynajmniej mój, no nie wiem, może jak są jacyś tacy super specjaliści, to mogą bez przerwy na wysokich obrotach działać. No ja już się na dzisiaj chyba troszkę zmęczyłem, także lecę odpoczywać i zobaczymy, gdzieś Was pewnie jutro zabiorę. Także siemaneczko jeszcze raz, pozdrawiam wszystkich, do usłyszonka, widzimy się na łączach, piąteczka.